Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Stół kosztował 320 zł. Ile kosztuje stół po podwyżce ceny o 20%? Czyli zapiszmy sobie 320 zł to jest 100% ceny. A my teraz podwyższamy cenę o 20%, czyli mnie już interesuje, ile wynosi 120% ceny, prawda? Podwyższyłem o 20, dodałem sobie tutaj 20%. No to to jest x. No i co robię? Mnożymy sobie na krzyż. Mnożymy to razy 320 razy 120 ma się równać x razy 100%. Czyli piszemy 320 razy 120% równa się x razy 100%. Co się dzieje? Procenty się skracają stronami. No i wychodzi nam, że 100x to jest ten iloczyn, czyli 320 razy 120. No to mi się już tego nie chce w głowie liczyć. No to policzmy. 320 razy 120 to wychodzi 38 400, czyli 38 400 to się równa naszemu x-owi, naszym 100x-om. Dzielimy sobie stronami przez 100, czyli się po prostu zera skracają, czyli mamy 384, to jest nasza cena spodni po podwyżce o 20%, czyli odpowiedź A. Można też tak zdroworozsądkowo 10% z 320 zł to jest 32 zł, 32 zł, czyli 20% to jest dwa razy więcej, czyli to jest 64 zł. Czyli do 320 dodajemy 64, to jest 384 zł.